Witajcie na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. W tej chwili to mam tylko taką dziuplę tutaj, gdzie stoję, bo wszędzie szafki są. I ten odcinek będzie taki bardziej historyczny, dlatego że jest zima, są straszne mrozy, są opóźnienia przez to, że meble nie mogą iść gdzieś, bo po prostu coś jest niezrobione albo coś pierdzielnęło, rura jakaś jak na jednej tej robocie i anyway, wszyscy się zmieniamy, ludzie się zmieniają, domy też się zmieniają. I dlaczego ten odcinek będzie historyczny? Dlatego, że powiem Wam i pokażę, bo mam trochę zdjęć takich, gdzie wiecie, wchodzi się do domu, gdzieś jest robiona renowacja, bo ktoś kupił, nieruszany był dom 50, 63, nawet ponad 100 lat i wszystko trzeba po prostu wyburzyć do zera i zacząć od nowa. I często się tak zdarza, że po prostu ludzie w ogóle robią demolkę, przychodzą kopary i wyrywają wszystko, shredują to i stawiają od podstaw, a niektórzy zostawiają ściany zewnętrzne, a całą resztę wyburzają. Dlaczego zostawiają ściany zewnętrzne? Z różnych względów. Jednym względem jest to, że są murowane, bo takie też tutaj domy są w Ameryce, zwłaszcza Niemcy budowali, że są domy po prostu z cegły murowane czy z kamienia. Druga sprawa, nieraz są budowane z takiego timber, znaczy z takich bel ogromnych, że po prostu szkoda tego rozwalać i cała ta szkieletowa konstrukcja z takich belek pół metra na pół, na 30 centymetrów, ona postoi jeszcze następne 200 lat i taki dom właśnie widziałem. Nie miałem kamery, żeby to zrobić zdjęcia, a jak pojechałem na tę robotę za tydzień, to już było przykryte ścianami. Szkoda. No ale mówię, mam parę zdjęć z różnych miejsc, z bardzo długiego okresu czasu i opowiem Wam, jakie rzeczy w domach były na porządku dziennym, a teraz nawet nikt o tym nie wie z pokolenia, załóżmy 30-40-latków nawet, że one istniały. Już nie mówię o 20-latkach, bo im to się wydaje w ogóle, że internet był od zawsze. A ja pamiętam, gdzie nie było szans jeszcze w ogóle cienia i nie było takiej takiego pomysłu, żeby był internet. Także jest weekend przed nami, więc postaram się usiąść może i zrobię wam taki fajny film z taką pogadanką, co było, dlaczego było i będą zdjęcia w tle, albo będą zdjęcia, a mój komentarz będzie w tle. Może tak będzie lepiej. Także myślę, że ze dwa weekendy i postaram się te wszystkie zdjęcia, co mam jakieś, mam nadzieję, że mam, pokompletować. Część na pewno nie mam w postaci cyfrowej, tylko mam w postaci papierowej. To najwyżej jakieś skany się zrobi. No nic, na razie to tyle.
Nie wiem, jak będzie się mój głos zgadzał z tym. Na początek szafy na lód. W czasach, kiedy nie było elektryczności i klimatyzacji, w Hudson River cięło się takie olbrzymie bryły lodu 100-funtowe i większe i przechowywali w takiej ogromnej szopie i potem małolaci mogli sobie zarobić, dostarczając to. I nie było, że to chłopak, dziewczyna, jak ktoś był w stanie to udźwignąć, to nie było segregacji płciowej, było równouprawnienie. Oczywiście było to upierdliwe i takie na początek to były takie skrzynie, gdzie ten lód leżał. Potem wymyślili takie szafy, w które ładowało się ten lód i tu jest pokazane, jak ta cyrkulacja powietrza się odbywała i jak to, że to służyło jako też lodówka. Pod spodem była szuflada, do której ściekała ta woda z rozpuszczonego lodu i co jakiś czas to oczywiście trzeba było uzupełnić. Niektórzy robili już takie bardziej fikuśne sobie, to już późniejsze jest lata 40. Teraz niektórzy odnawiają i nastylizowane coś takiego robią po prostu jako mebel, jako ekspozycja jest to. Ale to mówię, to było w latach 20., 30. Nawet Helena Modrzejewska o tym wpisała w swoich książkach, że w hotelach były właśnie takie skrzynie, gdzie lód był i to było jako klimatyzacja, a w pantry były też takie właśnie skrzynie, takie szafy i tam lód się kładło i to były drogie, ozdabiane. Teraz to w niektórych domach to jest, ale po prostu to tylko jako ekspozycja, która jest odnowiona albo nieodnowiona. Następnym takim Była elektryka. Wiadomo, że prąd nie istniał zawsze elektryczny w domach i w latach 20., 30., 40. często jeszcze takie gołe kable w ścianach i w sufitach widziałem. Był na ten temat odcinek, któryś tam ze 200 filmów wcześniej pokazywałem to. Także gołe druty szły na takich ceramicznych izolatorach i działało. Działało, te iskrzenie powodowało pożary, ale nie można oceniać przeszłości z mentalnością teraźniejszą. Takie miejscami jeszcze można spotkać całe tablice takie rozdzielcze, które oczywiście nie są używane już tam od pół wieku albo dobrze więcej niż od pół wieku, aczkolwiek ktoś zostawił nieraz, żeby pokazać, jak to kiedyś się odbywało, w jaki sposób to było. Oczywiście każdy stan ma swoje regulacje i w różnych stanach były różne, ale generalna zasada była taka, że kable były gołe, nieizolowane na izolatorach ceramicznych. Do tej pory, mówię, mnóstwo razy ja widziałem to w Ameryce, mnóstwo w starych domach. Także, no cóż, tak było i już. Teraz jest inaczej. Czy lepiej? No jest inaczej. To było dobre na dany moment, bo nikt na świecie nie miał elektryczności, Amerykanie w latach 20. już mieli. No i to tyle na ten temat można powiedzieć. Następnym będzie taki bardzo ciekawy element, że w większości domach były sypy na węgiel. Ja osobiście drugi dom, który wynajmowałem, to w takiej piwnicy był taki syp na węgiel i trochę tego węgla było. Usunąłem to i tam zrobiłem sobie pierwsze siłownię w Ameryce, po prostu tako swoją, żeby nigdzie nie chodzić. Także to w takim pomieszczeniu po węgiel. Do tej pory węgiel jest dość jest tani, tańszy niż woda mineralna i część Amerykanów do tej pory pali węglem, aczkolwiek te piece są już na pewno lepsze, nowoczesne, z podajnikiem. Mój sąsiad miał piec taki, dopóki nie przeszedł na emeryturę, potem już mu się nie chciało, no 70 lat nie wiem jak przeszedł, ale mówię, zasypywał raz na 2 dni ten piec węglem i on mówił, że wtedy palił $50 na miesiąc za 150 gdzieś metrów kwadratowych domu. No to można powiedzieć, że ogrzewał to za darmo, gaz by go wtedy wykosztował co najmniej 2 razy więcej.
Do tego były takie rynny często i te rynny, jak wozacy przyjeżdżali, to do tej rynny, do tego okienka, bo to nie było takie okno, to był taki wlot. Podłączali swoją rynnę i wysypywali. Niektórzy przerabiali, bo mówię, w tej chwili ludzie ogrzewają w Ameryce węglem i po prostu mają tak, że jak przyjedzie wywrotko, zrzuci to, że ma podajnik i to tam, gdzie ten węgiel do podajnika, do pieca, w takie pomieszczenie to ładują. Takim, który mnie zaskoczyło, że to istnieje naprawdę, to były takie windy do jedzenia. I te windy były w filmie Wielka Włóczęga z Louisem, jak on tam sobie ładował te żarcie i wciągał to na piętro. I rzeczywiście takie windy były i widziałem to w wielu, wielu domach. Niektórzy te windy przerabiają na zrzuty bielizny do piwnicy, dlatego że przez całe, załóżmy, 2 czy 3 piętra ta winda była i z kuchni podawało się to jedzenie właśnie. Niektóre były obudowane ładnie jako szafy, że to wyglądało jak szafa czy jak kredens, a tam była właśnie taka winda do żarcia. I mówię, niektórzy w niektórych nowych konstrukcjach przerabiali, znaczy w starych domach, gdzie odnawiali wszystko, to zostawiali te windy i przerabiali na zrzut ubrań do pralni. Tam, gdzie była pralnia, to po prostu były kontenery z pojemnikami i zrzucali ubranie. Załóżmy z drugiego czy nawet z trzeciego piętra. Pamiętaj, że trzecie piętro to jest po polsku drugie piętro. Także to się nazywało dumb waitress. Że <laughs> głupi służący, tam głupi, chodziło o służących głównie, a nie o kelnerów. No ale taka była nazwa i nieważne. I mówię, wiele razy to widziałem w takich właśnie starych domach, starych, bogatych domach. Oczywiście nie ma tego w domach jakichś tam takich, kurde, klasy średniej i tańszej, ale w tych domach XVII, koniec, początek XVIII, XIX wiecznych, nawet XX-wiecznych, z samego początku to były to. W tej chwili już tego się praktycznie w nowych konstrukcjach tego się praktycznie nie stosuje. Czy to dobrze? Nie wiem. Innym takim elementem, który mnie bardzo zaskoczył, była butelka narysowana i była takie drzwiczki. I ja nie wiedziałem, że coś takiego istniało, a to dla dostawcy mleka. Było okienko z kuchni, często ze ściana wejściowa. To się głównie odbywało w miastach, dlatego że no wiadomo, że na wieś to jak ktoś przywoził, to mu postawił na schodach albo wszedł do domu dostawca, a nie, że on kurde postawił gdzieś tam przez ścianę się kombinował. Ale w miastach były po prostu przy chodnikach W ścianach były takie dziuple z dwóch, bardzo małe, że nie można było, człowiek nie mógł przez to przejść i od środka były drzwi zamknięte i od zewnątrz były zamknięte, ale na noc otwierali te zewnętrzne, żeby człowiek mógł sobie, dostarczający mleko, mógł to sobie otworzyć. I było w różnych miejscach to najczęściej nisko przy podłodze i najczęściej na tak zwanym ground floor, czyli na pierwszym piętrze, jak to mówią Amerykanie. Tak, także u nas to jest piwnica, czy tam parter, a tutaj to jest first floor, pierwsze piętro. Tutaj taką reklamówkę widzicie, jak to wyglądało z różnych miejsc, także no co, tego już praktycznie w nowych domach na pewno się nie stosuje, a w starych jeszcze jako relikt, aczkolwiek w kilku domach widziałem, że po prostu jak zrywali plaster i robili nowy sidrak, nowy kładli, to po prostu załatali to wszystko i nie było śladu po takim ustrojstwie. Na pewno było to wygodne. Cóż no, se ne vrati. Parlor room to było najlepiej umeblowany, najładniejszy, z najładniejszymi meblami to był pokój do rozmów. I w czasach, kiedy nie było jeszcze telewizji i nie było living roomu, to był właśnie parlor room. I to często tam było pianino, w większych domach fortepian widziałem, najładniejsze obrazy, najładniejsze meble i zawsze jak ktoś przychodził z zewnątrz, jak w goście, to właśnie tam się to odbywało do tego pomieszczenia. Zapraszani zostawali ludzie. Często te pomieszczenie miało tak zwane French door, wyjście na patio, że w lecie można było wyjść z tego pomieszczenia na jakiś tam ogród, czy na jakieś inne atrakcje, które były umieszczone poza domem. I widziałem to wielu właśnie takich bardzo, bardzo bogatych milionerów w starych domach, że taki room był, ale jak oni mieli 30 pokoi, to potem inni sobie zrobili living room, a on tak po prostu stał nieużywany i w końcu jak ktoś to kupił inny, a stary właściciel to sprzedał, to te pokoje zostawały przerobione i Nie było śladu już po tym, aczkolwiek mówię, takie relikty można było spotkać. Takie okna tranzytowe do powietrza nad drzwiami, to i w Polsce były, u mojego dziadka były takie okna, tylko u mojego dziadka było nie uchylne w bok, tylko uchylne do góry, a tu w Ameryce różne są, i w bok, i do góry, i zwłaszcza to jest w wyższych domach, bogatszych domach, bo domy takie tańsze to jest około 10 feet i 8 feet wysokości sufitu. Natomiast te bogatsze były 10, 12 stopowe, 14, 16 nawet. I były takie okna właśnie, że drzwi były zamknięte, żeby była prywatność, a często właśnie te okna były uchylone i przewiew był przez cały dom. Także mówię, takie coś tu ja pamiętam z Polski, aczkolwiek w Ameryce one były no znacznie większe i na takich starodawnych hardware chciałem powiedzieć, ale to jest na takich starodawnych właśnie mechanizmach, które były podobne do odwrotnie działające niż barki za komuny w regałach. O, że można było uchylić, on tak nie opadał, tylko wolno się opuszczał, a tu, że można było zatrzymać to okno na różnej wysokości. Miednice do mycia. Tak, to widziałem osobiście w kilku miejscach, nieużywane oczywiście, ale mówię, jak ci milionerzy mają tam po 23, mają posiadłości takie, że mają tam 30-40 pokoi, to w którymś tam to gdzieś zostało i jako relikt taki i to by stało jeszcze następne 50 lat, bo jak tyle jest pokoi, to ja nie wierzę, że którykolwiek z tych właścicieli tam przynajmniej raz na 5 lat do każdego pokoju wszedł, tylko służba. I to tak stało i stało i mówię, jak ktoś potem to sprzedał, to nowy właściciel robił z tym porządek i robił po prostu demolkę, albo wypierdzielał, albo na pchlim targu sprzedawał dla różnych kolekcjonerów, bo ludzie wszystko kolekcjonują w Polsce, kolekcjonowali butelki po starych whisky i po piwie i po kurcze wszystkim. W tej chwili nawet i tu są tacy maniacy, co stare puszki po Coca-Coli zbierają i płacą za to olbrzymie pieniądze, ale to nie mi to oceniać, ludzie są różne i mówię, nieraz to była tylko taka waza, miska z garnkiem na jakiejś tam szafce, na jakimś stoliku, a nieraz to były takie dedykowane po prostu szafki specjalnie to zrobione, a nieraz to po prostu zwykły stojak jakiś metalowy, trochę ozdobny, kuty był na tą miednicę, taką no miednicę, na mało taką miskę i właśnie żeby to wodę. Na westernach niektórych, jak ktoś zwrócił uwagę, to można było to zauważyć. Zawieszki do luster i do obrazów. To mnie strasznie zszokowało, dlatego że no, obraz wisiał na takich sznurkach. Ja mówię, co jest, albo na drutach. Ja mówię, co to kurde ma być? I dlaczego to tak? A okazało się, że jak te ściany były bardzo drogie, bo były u bogatych ludzi, to były wykładane ściany tkaniną. To nie były gołe jakieś tam ściany, nawet jak były jednokolorowe, to one były wykładane jakimś atłasem albo jakąś tkaniną i żeby nie robić tych dziur w tej tkaninie, bo jak się przewiesi, to po prostu będzie dziura i będzie to masakra. Nie da się tego naprawić, a wymiana takiego pewnie materiału w takim dużym pomieszczeniu, takiego milionera, to kosztowała go z jedną wioskę albo ze dwie wioski razem z chłopami. Dlatego wymyślili, że takie zawieszki były specjalne i jak sufit był niższy, około tam do 10 stóp, to oni, tu widzicie te zawieszki właśnie takie w różnych kształtach, jakie ptaszki, jakieś po prostu haczyki i jeżeli te zawieszki były po prostu, jeżeli ten sufit był niższy, to one były przymocowane do crown moldingu, znaczy do listwy koronowej. Natomiast jeżeli te sufity były wyższe, 10 i 12 stopowe, no to wtedy niestety trzeba było dodatkową listwę, tak jak na wysokości krzeseł była listwa, tak się nazywało chair rail, czyli listwa krzesłowa, żeby oparciami krzeseł o ścianę tej tkaniny nie niszczyć. I do tej pory jest taka tradycja u tych bogatych ludzi, takie chair rails, te listwy są motowane. Natomiast u góry były dodatkowe listwy na wysokości około 8 do 9 stóp, żeby te haczyki właśnie mocować do tych obrazów i luster. Natomiast tu widzicie, jeżeli sufit jest 10-stopowy, to bezpośrednio na crown moldingu są przymocowane te obrazy, a tu jest wyższy i dużo wyższy, tu jest 12-stopowy, tak na oko widać przynajmniej, i właśnie jest ta listwa picture rail zamocowana gdzieś tak na 9 stopach i resztę widać, że jest tam crown molding jakiś mały u góry, a że do tej listwy przymocowane są zaczepki i te wszystkie te wszystkie rzeczy. Także mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie dać lajka i po prostu miłego dnia Wam życzę. Jakby coś, to udostępnijcie.
Także to był ten odcinek o takich różnych rzeczach w starych domach, które można spotkać. Oczywiście nie mogłem zamieścić zdjęć duchów, które straszą w różnych domach, ale byłem w takich domach, robiłem, co tam też podobnie straszy, no ale zdjęć nie udało mi się zrobić. Natomiast napiszcie wy, a może nawet na e-maila przyślijcie jakieś zdjęcia rzeczy, które w domach były, a które już nie istnieją i nawet trudno uświadomić sobie, że one kiedykolwiek były. Tak jak ja nie byłem świadom tego na przykład, że ten na mleko, że szedł nie wozek, tylko z wózkiem gościu i po kolei w domach wstawiał mleko w mieście właśnie, żeby było. Dlatego, że w Polsce to pamiętam, że roznosili po blokach po prostu, ale tu, ale stawiali na klatce schodowej i takim przykładem było kradzież mleka z odcinka któregoś w Alternatywach, która Balcerkowa mówiła dzieciom, że strasznie dużo zdrowia i nerw ją te mleko kosztuje. Ale to tak abstrahując. Mówię, ale wiem, że moi widzowie są w różnych krajach i może są jakieś specyficzne rzeczy w domach, które były, a które nie są. Także napiszcie w komentarzu albo przyślijcie zdjęcia, dlatego że e-mail jest podany na stronie, jest żadna tajemnica, American Woodworking Tricks @gmail.com, tak jak pamiętam, ale sprawdźcie. I mówię, jak się podobało, to standardowo dajcie lajka, miłego dnia Wam życzę i niech moc będzie z Wami.